Siema, z tej strony Voles, a dzisiaj wam pokażę stronkę, na której możecie sobie otworzyć skrzynki i kupić skiny za realne pieniądze. Jest tutaj płatność, jak widzicie, no, no, sobie trochę poczekam. Jest tutaj płatność S M S-em, S M S-em plus, G dwa A, PaySafeCard, przelew, reflink code, który macie w opisie, w opisie, promokod. I tak, codziennie możecie odblokować, znaczy nie odblokować, otworzyć darmową skrzynię, która jest za dodanie niku C S G O Cases w niku na Steam. I tak, możecie tutaj zdobyć nawet fajne skiny. Powiem wam, że ani razu nie trafiłem żadnego z tych skinów, tylko no. I dzisiaj sobie otworzymy. Spróbujemy szczęścia. Stronka ma trochę lagi. Jak widać, no, nic ciekawego nie wypadło, ale dolary też są spoko. No. I tutaj możecie sobie otworzyć drugą darmową skrzynię, która jest już za awatar, jak widać. No. I tu też można zro-, zdobyć całkiem fajne skiny. I otwieramy sobie skrzynkę. O, co otworzyłem? Noż otwórz się! No dobra, leci. Tak, bo w to uwierzę. <laughs> No i git. No i to by było na tyle. Ja jestem Voles i możecie subskrybować, lajkować oraz udostępniać.